Poranny gość Radia Zachód.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Czesław Fiedorowicz, przewodniczący zarządu Federacji Euroregionów Rzeczpospolitej Polskiej, prezes Stowarzyszenia Gmin Euroregion Sprewa-Nysa-Bóbr. Panie przewodniczący, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
I na początku naszej rozmowy przeniesiemy się właśnie na to pogranicze, a konkretnie do Guben.
Ale zostaniemy w studiu.
Zostaniemy w studiu, dokładnie.
Okej, świetnie.
Polsko-niemiecki Dzień Informacyjny dzisiaj. Temat przewodni: życie, nauka i praca i myślę, że tym zagadnieniom także poświęcimy chwilę uwagi. Czemu ma służyć to dzisiejsze spotkanie? 30 polskich i niemieckich instytucji czeka na chętnych, na tych, którzy chcą właśnie zasięgnąć informacji.
Musimy sobie uświadomić, proszę państwa, że dzisiaj ponad pół miliona Polaków pracuje w wielkiej firmie, jaką krótko można nazwać Niemcy. Czyli albo codziennie przekraczają granicę, albo raz w tygodniu, albo raz w miesiącu, albo mają mieszkania wynajęte. Otóż Niemcy są ogromnym pracodawcą polskich rodzin. Żyją w takim, można powiedzieć, zespoleniu, w takiej symbiozie. Do tego nasze pogranicze tak bardzo się otworzyło na relacje z Niemcami, która wymusza na nas, euroregionach, zwłaszcza na naszym euroregionie, udzielanie precyzyjnej informacji o wszystkim, co dotyczy naszego życia. W tym całym natłoku informacji, swoistym kakofonii informacyjnej, musimy udzielać precyzyjnych odpowiedzi dotyczących właśnie stosunku pracy, ubezpieczeń, warunków, na jakich Polacy choćby korzystają z bardzo hojnego ubezpieczenia zdrowotnego, społecznego w Niemczech, ale też informacji prostych, które są niesłychanie ważne. Czy granica jest przejezdna, czy jest zamknięta, co się wydarzyło i jakie są zobowiązania wynikające z międzynarodowych umów albo prawa unijnego dotyczących życia, skorzystania z usług zdrowotnych, korzystania również z oświaty, szerokiej oferty po obu stronach.
Czyli tak naprawdę to będzie takie bardzo praktyczne spotkanie, gdzie będzie można rozwiać swoje wątpliwości. Dzisiaj o 15:00.
Graniczne punkty informacji, ich pomysł świetnie się sprawdził na bardzo otwartej granicy holendersko-niemieckiej. Jest testowany u nas w Euroregionie Sprewa-Nysa-Bóbr. Pracownicy obu biur euroregionów, którzy wkładają to serce, swój czas, zaangażowanie, starają się w taki sposób angażować najważniejsze instytucje życia publicznego, ale również i prywatne firmy oddziaływujące na ten rynek, by rzeczywiście ta bezpośrednia możliwość udzielenia informacji w Guben była pomocną, praktyczną w naszych decyzjach życiowych, bo one rzeczywiście muszą scalać nasze pogranicze, zwłaszcza kiedy tak wielu próbuje zaburzyć relacje polsko-niemieckie.
Pamiętam, jak w czerwcu byłam na spotkaniu z premierem Dietmarem Woidke. Wspólnie z naszym marszałkiem podsumowywali 25-lecie współpracy właśnie na tym polsko-niemieckim pograniczu i pamiętam, że wtedy włodarze podkreślali, że problemy czy też wyzwania, z jakimi się mierzą, w ciągu tego ćwierćwiecza się znacząco zmieniły, bo dziś chociażby, tak jak pan mówi, jest wyzwaniem bezrobocie, praca, migracja, ale też padały takie bardzo ważne zapewnienia, między innymi o tym, żeby ta współpraca była jeszcze ściślejsza. Co mam na myśli? Między innymi współpracę Uniwersytetu Medycznego i Uniwersytetu Medycznego Łużyckiego. I tutaj jest kilka pomysłów na to, żeby rzeczywiście współpracę naukowców, współpracę studentów zintegrować, ale jest także szansa na to, żebyśmy my, jako Lubuszanie, leczyli się w Brandenburgii.
Znaczy, wie pani, chodzi o możliwość wyboru i niezwłoczność podejmowania procesów tych leczniczych. I pamiętajmy, że dopiero powstaje Uniwersytet Medyczny w Cottbus za 2,7 miliarda euro w ramach wielkiego programu dekarbonizacji gospodarki, czyli Niemcy zamykają kopalnię węgla brunatnego po swojej stronie. Rząd federalny i landowy przekazał ogromne środki i powstaje tam wielki uniwersytet za pieniądze nieosiągalne w Polsce dla zdrowia, a jednocześnie bazują na naszym doświadczeniu zielonogórskim uniwersytetu naszego, który stworzył Wydział Medyczny. W moim przekonaniu nie będzie tutaj takiej prostej możliwości korzystania ze wszystkiego, ale z całą pewnością ten bardzo wysoki poziom, 40 km od granicy nowoczesnego, jednego z najnowocześniejszych w Europie uniwersytetu, stworzy nam możliwość wyboru, a jednocześnie przeniesie jakąś część nowych technologii do Zielonej Góry. Generalnie w tym stanie relacji polsko-niemieckich musimy jak najwięcej skorzystać z wzajemnie dobrych doświadczeń po to, by mieszkańcom pogranicza żyło się jak najlepiej.
Przed rozpoczęciem naszej rozmowy powiedział pan w ten sposób, że pogranicze to takie laboratorium Europy i jest to bardzo ładne, myślę, że określenie, bo tutaj rzeczywiście padają różne inicjatywy, różne pomysły.
Laboratorium. Ta Komisja Europejska ocenia, stąd też kieruje środki pomocowe, ale zachęca nas wręcz do takich projektów pilotażowych, traktując właśnie to doświadczenie, że jeżeli w tym laboratorium pogranicza wspólnie dwa ważne narody, bo Polacy i Niemcy odgrywają bardzo ważną rolę w Europie i żaden krzykacz ani kosami, ani mieczem, ani różańcem nie przeszkodzi nam w budowaniu normalnych międzyludzkich relacji, które są bardzo ze sobą, jesteśmy bardzo ze sobą związani, po to, żeby tutaj testować najlepsze rozwiązania służące tej integracji europejskiej, ale w gruncie rzeczy one są ukierunkowane na to, by ludzi zachęcić do zamieszkiwania w pograniczu, ściągać z Niemiec na granicę, z Polski na granicę, po to, żeby tutaj było tak jak na granicy z Luksemburgiem, gdzie
No właśnie, ale tak, żeby dobrze się żyło, to muszą być różne rozwiązania. O jednym z nich już mówiliśmy, między innymi o tym rozwiązaniu medycznym, ale padł też bardzo ciekawy pomysł stworzenia elektrociepłowni hybrydowej, która działałaby właśnie na tym pograniczu i zasilała oba kraje.
tak. Środowisko energetyków od kilkunastu lat realizuje projekty Energetyka Pogranicza. Mamy zmonitorowane, zbadane, przesądowane wszystkie rozwiązania i tutaj właśnie ten Enertrack chce realizować taki projekt elektryczny czy energetyczny, który ma służyć nowoczesnym technologiom gromadzenia energii prądu wprost elektrycznej w zbiornikach z piasku. Ma tą energię wykorzystywać po polskiej, po niemieckiej stronie coś wspólnego, tak jak mi się kiedyś udała wspólna oczyszczalnia ścieków, która jest najlepszą dzisiaj na pograniczu. Tak właśnie chodzi o to, żeby ten projekt elektryczny, energetyczny był swego rodzaju doświadczalnym dla całego pogranicza i dla innych granic w Unii Europejskiej. I mam nadzieję, że tutaj przy współpracy Gubina, Guben i gminy Gubin zwłaszcza uda się ten projekt zrealizować. I na to powinna Unia Europejska dawać zielone światło, bo my bardzo dużo mówimy o problemach energetyki w całym świecie, a tu jest konkretne rozwiązanie i my wspieramy.
No właśnie, jakie są te widełki czasowe? Bo na razie rozumiem, jest to na tym etapie właśnie analiz, dokumentów, myślenia o tym takim strategicznym.
No wie pani, z jednej strony to są decyzje biznesowe, czyli ktoś podejmuje ryzyko i prowadzi normalny proces, chociażby pól fotowoltaicznych, rozważa posadowienie wiatraków w miejscach bezkolizyjnych, a z drugiej strony jest potrzebna zgoda na nowoczesne linie przesyłowe elektryczne. Tak jak mi się kiedyś udało stworzyć nową linię gazową pod Nysą Łużycką, chodzi o to, i te ścieki płyną, tak chodzi o to, żeby ten prąd też płynął. W moim przekonaniu to jest sprawa decyzji, do których nie potrzeba specjalnego prawa w Unii Europejskiej. Jest potrzebna pewnego rodzaju odwaga. Na szczęście
No właśnie tutaj po części pan uprzedził moje pytanie, czy musimy mieć te regulacje krajowe?
marszałek Sebastian Ciemnoczołowski jest bardzo otwarty na takie rozwiązania. Marek Cebula, wojewoda lubuski, świetnie rozumie to, że Właśnie to pogranicze nie tylko jest laboratorium, ale jest miejscem stykowym, które powinno być wzorem dla całej Europy. No i budować zgodę. No właśnie euroregiony są po to, by ludzie z obu stron granicy rozumieli się tak jak przyjaciele ze sobą, jak ludzie, którzy zawsze mogą sobie podać pomocną dłoń.
To jeszcze na koniec chciałabym porozmawiać o tych małych projektach realizowanych na pograniczu, bo mimo upływu tego ćwierćwiecza nadal te inicjatywy są i chociażby przykładem jest Nowe Miasteczko, które realizuje historyczny szlak turystyczny.
Międzyludzkich lat.
Tutaj dotacja z funduszy małych projektów. A pana chciałabym popytać, no właśnie, jakie inicjatywy, jakie projekty w tej chwili realizowane są na tym małym pograniczu, jakie inicjatywy chcą podejmować chociażby samorządy?
Nie ma dziedziny, w której nie są realizowane projekty międzyludzkie. Dotyczy to absolutnie wszystkich dziedzin i wszystko zależy od aktywności. Cieszę się, że Nowe Miasteczko powraca ze swoją aktywnością. Rzeczywiście ma ogromny kapitał historyczny, nieodkryty, a jednocześnie pokazujący ciekawą twarz europejskości. Otóż my dysponujemy środkami po niemieckiej, po polskiej stronie na projekty generalnie do 50 tysięcy euro, w których oczywiście najczęściej wnioskodawcami są gminy bądź powiaty, bo im łatwiej zrealizować te projekty, ale zapewniam paniom i państwa, że te projekty dotyczą wszystkich dziedzin związanych z naszym życiem, od sportu, edukacji, turystyki, spotkania branżowe wszystkich dziedzin. Niedługo będziemy mieli piękną wystawę filatelistyczną zorganizowaną przez Instytut Polski w Darmstadt przy udziale pani Barbary Krzeszewskiej, zmyślonej pana Piotra Fabisia w Zielonej Górze. Historia Polski w znaczkach. Cudowna od 918 roku. Zapraszam jednocześnie państwa na 17 na koncert Orkiestry Polsko-Niemieckiej. Otóż dzieje się tak dużo i zapewniam wszystkich, że nie ma u nas konieczności czapkowania. Wszyscy, którzy mają fajny pomysł i ciekawego partnera z niemieckiej strony, są w stanie otrzymać środki na projekty polsko-niemieckie.
I niech to będzie puentą naszego dzisiejszego spotkania. Moim i Państwa gościem był Czesław Fiedorowicz, Euroregion Sprewa-Nysa-Bóbr. Panie Przewodniczący, bardzo dziękuję.
Dziękuję pani, dziękuję państwu. Zapraszam do współpracy.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.